Buty piłkarskie Nike Magista Onda FG. Buty piłkarskie dedykowane dla osób grających na boiskach trawiastych oraz przede wszystkim kochających piłkę nożną. Wyróżnia je mocne wykonanie i niezawodność podczas gry. Zapewniają dużą zręczność. Górna część buta wykonana z materiałów syntetycznych, które chronią stopę oraz poprawią czucie piłki. Nowoczesny wygląd, stabilne trzymanie stopy oraz wygoda i komfort to największe atuty buta Nike Magista Onda.